1600 zł za tygodniowe all inclusive w Turcji. Już myślisz, że znalazłeś perełkę. Świetna okazja, wylot za 3 dni, a cena obniżona o 50%. To robi wrażenie. Myślisz, że zostałeś łowcą tanich wakacji. Rezerwujesz, płacisz i już piszesz do drugiej połówki, że zabierasz ją na urlop życia. Niech wie, jakiego bohatera ma w domu. Docierasz na miejsce. Dumny niczym paw, łamanym angielskim meldujesz się w hotelu. Wchodzisz do pokoju, a tam to. Popękane płytki, pod prysznicem rozwija się nowa, rozumna cywilizacja, a jedzenie w restauracji jest wysokobiałkowe, bo z dodatkiem robali. To niestety codzienność setek Polaków, którzy pod wpływem emocji rezerwują wakacje last minute. Nie wierzysz? Ja jestem Klaudia, a to jest podcast Kierunek Podróże, w którym zabieram Was w wyjątkowe miejsca, ale i podpowiadam, jak nie przepłacać za wakacje. Tym razem demaskuję ofert last minute. A przy okazji są nas już prawie 2000, więc jeśli jeszcze nas nie subskrybujesz, to warto to nadrobić. A jeżeli do końca wakacji uzbieramy 5000 subskrybentów, pojedziemy zrobić odcinek o wybranym przez Was miejscu w Polsce. Turcja. Królowa all inclusive Polaków. I słusznie, bo można znaleźć tam perełki, ale dziś nie o nich. Dziś schodzimy do hotelowego piekiełka. Polscy turyści najchętniej wybierają Rivierę turecką. Popularną miejscowością jest tam Kemer, w którym turystów wita hotel Himeros Beach. Tydzień w tym cudzie, znajdującym się tylko 100 metrów od centrum miasta, kosztuje około 1700 zł od osoby. Obiekt trzygwiazdkowy. Ale pamiętajmy, że gwiazdki często przyznawane są nie za jakość usług, a za ich liczbę. No i pierwsza pułapka tej oferty? Hotel 850 metrów od publicznej plaży, na której leżaki są dodatkowo płatne. I nie uciekniesz tam spać, kiedy będziesz z krzykiem uciekać ze swojego pokoju. Ocena obiektu w Google 2,8. No niestety, nie wzięła się znikąd. Wyobraź sobie, że wchodzisz do swojego pokoju, a tam już ktoś jest. Tak, tak. Na ścianach i w futrynach rozwija się już nowa cywilizacja. Patrząc na stopień rozwoju tego grzyba, niewykluczone, że życie w nim jest już rozumne i właśnie zaczyna budować mikroświątynię na twoją cześć. Od tego widoku pewnie zakręci ci się w głowie. Położysz się do łóżka, ale pod kołdrą już czekają krwiopijczy lokatorzy. Hotel katastrofa, obsługa katastrofa, jedzenie niedobre, karaluchy na basenie i na stołówce. Nigdy więcej czuję się oszukana. Pisała w opinii zostawionej w Google jedna z polskich turystek. I gdybyście myśleli, że to odosobniony przypadek, przedstawiam Smart Holiday Hotel Sites w Bodrum. To co prawda nie jest last minute, bo obiektyw ten na sezon już się wyprzedał. Oj, uwierzcie mi, już współczuję tym nieszczęśnikom, ale na maj przyszłego roku można go zarezerwować za 1600 zł od osoby, więc fantastyczne first minute. Dopóki nie przejrzycie opinii oczywiście. I niech was nie zmyli ta nakładka bestseller. Wystarczyło, że wpisałam nazwę tego cudu w wyszukiwarce na Facebooku, żeby szybko znaleźć najnowsze opinie Polaków wraz z solidną porcją Pikantnych foteczek. Jeśli wybierzecie ten obiekt, sprawdźcie, czy wasze szczepienie na tężec jest aktualne, no bo jak nie traficie w stopień na tych schodkach, no to niestety może się to bardzo źle dla was skończyć. Goście w tym obiekcie lubią chyba także urządzać bitwy na jedzenie. Takie jak znamy z filmów dla nastolatków, wiecie, tych amerykańskich. Inaczej trudno bowiem wyjaśnić, dlaczego naczynia są tak poobijane, a po kątach walają się papierowe talerze i resztki jedzenia. No jak dla mnie ewidentne ślady po bitwie. Na wakacje tam do walizki spakuj czołówkę. Inaczej, kiedy nad ranem będziesz rezerwować ręcznikiem leżak, możesz nie zauważyć, że jest połamany. A wypoczynek na tureckim odpowiedniku łoża madejowego może nie mieć nic wspólnego z przyjemnością. W pokoju i hotelu panuje brud, grzyb, stęchlizna i niehigieniczne warunki. Na suficie przecieki, połamany dach nad głową, zapleśniałe ściany, nieczyszczona łazienka, złamana klimatyzacja i brak podstawowych udogodnień. To tylko fragment recenzji tego czterogwiazdkowego cuda. Choć cudem jest chyba raczej fakt, że ludzie dają radę wytrzymać tam cały tydzień. Czas na miejscu umilają sobie zbliżeniami, zostawiając po nich pamiątki kolejnym lokatorom. I tak, tym kolejnym lokatorem będziesz ty. Ale żeby nie było, że czepiam się tylko Turków, którzy akurat jeśli chodzi o stosunek jakości do ceny mają naprawdę świetne hotele. Tylko trzeba znaleźć je i rezerwować z wyprzedzeniem, a nie w ostatniej chwili. Dlatego <clears throat> teraz przytrzymajcie mi soczek i lecimy do Tunezji. Hotel Thalassa Sousse. Google już wie, co się święci i dopisuje obok nazwy słowo syf. Cena? Jedyne 2200 zł za 4 gwiazdki prosto z piekiełka. Jak dla mnie do zburzenia. Omijać szerokim łukiem, no chyba że chcecie się czymś zarazić. To tylko jedna z opinii na temat tego obiektu zostawionych na facebookowej grupce o hotelach w Tunezji. Ale jest też niewielki plus. No bo jeżeli pojedziesz tam z dziećmi, to będziecie mogli podziwiać robale i jaszczurki w ich naturalnym środowisku. Dodatkowo może to być jedna z niewielu rozrywek, no bo w hotelu co jakiś czas brakuje prądu. Gdyby tego było mało, we własnym pokoju będziesz mógł poczuć się jak Asterix i Obelix. Leżąc na łóżku też będziesz się bać, że niebo spadnie ci na głowę. Wszystko przez zacieki pod sufitem i odłażącą razem z grzybem farbę. Cudowne wakacje. A gdybyś miał nadzieję, że choć jedzenie spełnia jakiekolwiek oczekiwania, to niestety restauracja trzyma poziom pozostałej części obiektu. Jedzenie jest bardzo mdłe, chorowaliśmy przez 4 dni, biegunka, gorączka i dreszcze. Osoby, które zostawiły ten komentarz, na pewno będą wspominać te wakacje do końca życia. I teraz głęboki wdech. Pamiętajcie, że to są skrajne przypadki, które pokazuję ku przestrodze. Zarówno Turcja, jak i Tunezja mają setki fantastycznych hoteli. Kluczem jest wiedzieć, jak ich szukać i tego właśnie w tym momencie was nauczę, bo wystarczy już chyba tej parady potworów. Nie każde last minute to pułapka.
Pytanie, jak odróżnić okazję od miny? Oto mój zestaw ratunkowy łowcy wakacji. Po pierwsze, czas ma znaczenie. Prawdziwe perełki na lasta łapie się poza sezonem. Październik, listopad, luty, marzec, kwiecień, maj. Wtedy biura podróży faktycznie chcą zapełnić puste miejsca. W lipcu i sierpniu last minute to często po prostu hotele, których nikt inny nie chciał. Po drugie, bądź detektywem. Nigdy, ale to przenigdy nie ufaj tylko zdjęciom na stronie biura podróży. Sprawdzaj opinie w Google Maps, filtrując od najnowszych. Opinia sprzed roku jest bezwartościowa. Wpisz nazwę hotelu w wyszukiwarkę na grupach na Facebooku. Tam znajdziesz zdjęcia bez filtra i niestety brutalną często prawdę. Szukaj też wideo recenzji na YouTubie na przykład. Świetnym miejscem z recenzjami hoteli na TikToku jest profil Daleko Jeszcze, który dosłownie uczy bawiąc. W zasadzie każda recenzja ma tam po kilkaset tysięcy wyświetleń i naprawdę to, co tam się dzieje, to jest mistrzostwo i jasna porada, co wybierać, a czego nie. A co jeśli już władujesz się na minę? Na miejscu przede wszystkim wszystko fotografuj. I też natychmiast zgłoś reklamację rezydentowi i koniecznie zażądaj pisemnego potwierdzenia jej złożenia. To kluczowy dowód w dalszej walce o swoje prawa. Po powrocie do kraju składaj reklamację do biura podróży. Jeżeli zostanie odrzucona, idź do sądu. Turyści wygrywają tam więcej spraw, niż w ogóle ci się wydaje. A jeżeli chcesz wiedzieć więcej o podróżach, koniecznie zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Czekam też na Twoje wspomnienia z hoteli grozy. Możesz je zostawić w komentarzu. Tymczasem dzięki za dziś i do następnego.